Hello, nagrywam. Ustawienia, wibracje kontrolera, B K wyświetlacz, T I, bezramkowy, format obrazu, right, rozmycie w ruchu, pierdziel się, ziarno, pierdziel się, D L S S wyłączone, Fidelity wyłączone, skala renderowania, byk, grafika, oryginalne, wysokie ultra użytkownika, jakość tekstur, ultra, jakość modeli, ultra, filtropanie, y, filtropanie, filtrowanie, ultra, cienie, może być wysoko, odbicia, ultra, warunki atmosferyczne, ultra, ambient occlusion, wysoko. A to dajmy cienie też na ultra. Że te cienie to jest największa beka w świecie. Ale niech będzie. A tam jeszcze jedno było. Ultra plus to będzie mm, ray tracing. Dostępność i język. Zmieniałem sobie na e, angielski. Napisy włączone. Da. O, kozak. O, fantastycznie, że jest tak rozdzielone. Kozacko. Dobra, kozak. Mamy to. Nowa gra. Bóg wojny. Bóg wojny. Lecimy. A jakby było powyżej stu F P S, to by było kozacko na ultra ustawieniach w tysiąc czterysta czterdzieści. Bardzo krótkie. Ja słyszałem, że jest dużo pobocznych i że sto godzin to można wykręcić, jak się robi poboczne. Co ty to drzewo przez łódź będziesz? W sensie łodzią będziesz, typie, jesteś pewien, że łódź wytrzyma? Tym drzewem będziesz wiosłował. Ja szczerze mówiąc myślałem, że grafika będzie trochę bardziej powalająca. Nie oszukuję. Jest wystarczająco dobra. Nie no, grafika generalnie jest dobra. Ale myślałem, że będzie lepsza, tak szczerze mówiąc. Na, na filmach wyglądała lepiej, dużo. Takie mam wrażenie na YouTubie. Kurde, żałuję, że wiem, co się będzie działo w tej grze. Autentycznie żałuję. I mam nadzieję, że Ragnaroka wydadzą od razu na pecety. Ale jeżeli nie wydadzą, to nie będę nic oglądał, dopóki nie wydadzą. Jakby mam nadzieję, że ta mitologia nordycka to nie jest ogólnie koniec God of War'a.
What are we hunting?
Oznaczone drzewa, idź na polowanie.
Father, why are we doing this now?
O, teraz znowu właśnie tak myślałem, że przy drzewku, przy niesieniu drzewka będzie trochę za wysoka, znaczy za niska w sumie. A tutaj będzie, o Jezu, to wszystko na ten? No dobra. Nie wiem, na trójkę, trójkę weźmy. Jakoś dziwna jest ta kamera. Mam wrażenie, że ona tak jakby zero-jedynkowo trochę działa. Ta, zobaczcie. Tutaj jak szybko ruszę, to jak niewiele przerzuca kamery. A jak będę ruszał w miarę powoli, to przez ten sam dystans obrócę się jakieś tysiąc pięćset stopni. Nie podoba mi się to, no ale urok portów. Czy grałem każdą część? Nie grałem w jedynkę i dwójkę, bo były na P S jedynce i na P S dwójce. I akurat w nie nie grałem, miałem sobie na P S A trójkę remastery kupić, ale jakoś nie wyszło. Natomiast pozostałe części grałem. Poza tą i na P S P, i na, i na P S trójce w trójkę God of War'a i wstąpienie. Hello skrzynka. S P C E, żeby przeskoczyć. Mm.
This way, boy.
<laughs> Hop.
Oh.
<laughs> Co gość.
Wait, Deirdre, hurry.
Do not be sorry. Be better.
Be better. Tatuś się wkurzył. Co jest? Halo. Mhm.
My bow!
No! You are not ready! Stay back!
No okej. A uniki? Coś ten tego? Spacją też. Okej. Okej.
Okej, czyli mocnym sobie podbijam. Okej. A nie, mogę dwóch naraz. Okej. Spoko. Ej, co? Unik zrobiłem. Halo? Co to ma znaczyć? Jakieś leczonko? Coś ten? Mhm. Ojciec chyba nie w stanie. Ale to nauka, nauka, typy, nauka, żeby nie było. A czekaj, bo mogę rzucić. Jak się rzucało? Book of Wojna. Jak się rzucało? <laughs> Nie wiem, jak się rzuca. <laughs> No nie. Zrobiłem unik. Nie! Kuźwa. Dobra, ale można przynajmniej ataki z... Nie patrzyłem. Nie! F-kę naciskam. Ja pierdzielę. No nacisnąłem. No, zaatakujesz, nie? Okej. Okay.
Draugr.
Tylko siedem śmierci.
They've never come this close to our woods before.
<laughs> Nice.
Keep moving.
Nie, kamera będzie, będzie mocno do przyzwyczajenia się. Czuję, że tu będę miał problem z nią. To jest mocno nieintu-, nie, nieintuicyjna, nieintuicyjna. Wiecie, no takie delikatne ruchy mocno, mocną kamerą ruszają, a mocne ruchy nie robią nic niemalże.
Uh, here's this way. I can see more tracks.
Dobra, ale tu skrzynka może być. No i co? Gnoju, parszywy. O co? Jaki level up? Też tak chcę. Wiecie, mi zajęło tylko siedem prób, a niektórzy to kurde tutaj na tych draugirach pierwszych to na Bogu Wojny spędzili solidne godziny, a ja elegancko, szybciutko sobie zrobiłem. No ale jakiś sprint by się przydał. Boże, nie wiem, takie skradanko będę robił. To chwilę. Elo. Łatwo z tobą. <laughs> Lamusy za pierwszym. E, co? S. Okej. A w co mam celować? A, wiem. Dobra, beka. Beka ze mnie. Mm, skrzynka for me?
Where are you going? I think he's this way.
Po skrzynkę, mordo, i po łańcuch. Wiem, że jeden z zarzutów tego God of War'a podobno jest to, że te trolle z tymi wielkimi posągami, co mają jako broń, one bardzo często występują jako bossowie, że mogli zdecydowanie więcej wrogów porobić. Wiesz co, no podobno to jest największe takie zażalenie właśnie do tego God of War'a. Z tego, co oglądałem, to rzeczywiście one się często powtarzają jest, i one rzeczywiście mają te same ataki w większości. A to właśnie często oni reprezentują jako właśnie, są takimi bossami. I wiem na przykład, że w nordyckim tym piekle, w Hel, właśnie zapowiada się, że tam strażnik mostu, coś tam, jego serce trzeba przy... I się okazuje, że to jest właśnie ten troll, tylko oczywiście inna skórka, nie? Inny kolor. O nim mówiłem. I właściwie to, co będziemy walczyć tutaj z tym typem, to będziemy bardzo często widzieć przez całą grę. Niestety. Daudi kapmudrabr. A może zabijesz go sam?
By wykonać przewrót. Ja nie chcę przewrotu robić, tylko chcę strzelać. Strzelaj, Atreus, dasz radę. No dobra, beka. O, a ja unik zrobiłem. E, pytanie, czy mogę blokować twoje ataki? Chcę to przetestować. O. Dobrze, zabij go. Okej, no uników to nie ma co robić. Tak w sumie. Jest tu jakieś leczonko? Elo, casualowo sobie idę tylko po leczonko. A, mogę blokować, okej. Spoko. A, dobra. Uniki próbuję robić, a... O, a tego nie mogę zablokować. Okej. Okay. A, no nie, uniki robiłem już. Dobra, typie, łatwy jesteś. Nara, typie. Miło było, ale się skończyło. Eee, tu? Okej. A gdzie quick time eventy? Halo, ja chcę quick time eventy. Hmm. No dobra.
Still can't get the doors open, huh?
Quiet.
Dobrze, po pysku go. O, teraz mogę. He. Okej, czyli jak się czerwone robią. O, siema typie, coś płonący jesteś. Nocny król, halo! Gra o tron. O, w mordę. Pięściami. Poryju go. Za mur. Za mur. Nara. Elo. Domek. Dawaj, boy.
Inside, boy.
Inside, boy. Taki zły. Bo ci żyłka pierdząca pęknie. Dziadu. Albo powiedziałem, co?